Kurde, muszę kurna jakoś wymyślić ten durny plan, aby zabrać im ten pierdolony majeranek.
Hej, Radosław, co tam robisz?
A zbieram se tą super przyprawę.
Dobrze, ale pamiętaj, nie sprzedawaj Pijanowskiemu.
Dobra, szybko, Fred, sprzedaj mi majeranek.
Ale Marcin, my tu nie sprzedajemy majeranku. Majeranek kupisz tylko u cudzymęża Macieja.
No ja pierdolę, kurwa, na Herkulesa.
Radek, wziąłeś na pewno majeranek?
Tak, a co?
Bo musimy rozdać trochę znajomym, na przykład Jamalowi, Krzychowi i profesorowi Lee, no i oczywiście Fredowi, za niezdradzenie tajemnicy, że w kawiarence też można kupić majeranek.
O, siema Jamal. Chcesz może trochę majeranku?
No jak nie, jak tak. Dawaj, mordo!
Elo, Krzychu, chcesz majeranek?
Siema, Maciuś. Co to w ogóle za pytanie? Oczywiście, że chcę majeranek. Rozsiądź się.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. Ach, to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz.
O, dzień dobry, panie Lee.
Witaj, chłopcze. Właśnie zapisywałem swoją tysiąc sto jedenastą kopię mojej ulubionej piosenki. Chciałbyś może posłuchać?
Nie, nie chcę, ale czy chciałby pan może majeranek?
Chłopcze, oczywiście, że tak. Co to za pytanie?
Siema, Fred!
Witaj, co podać?
To nie ty mi coś dzisiaj podasz, tylko ja ci dzisiaj dam majeranek. A i dzięki, że nie wyjawiłeś Pijanowskiemu tej tajemnicy.
Hi, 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 hey, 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 ha, ha, ha.